Dzień dobry. Witajcie moi fani. Zobaczcie, co tu się zrobiło. O, takie coś mamy dzisiaj na podwórzu. Podjadę bliżej. Może ziemia się nie zarwie i nie wpadnę do środka. Bo jak wpadnę, to koniec. Trzy metry głębokości jest. Tutaj patrzcie. Tu, tu, tu. O, takie coś jest. Woda nachodzi. Wymiana rurki. No i tak to wygląda. Ale nie będzie rzeki. Teraz rzeka już przejdzie do historii. Dzisiaj nie ma takiego ciepła jak ostatnio. Jest osiemnaście stopni. A tu widzicie wjazd. Pamiętacie, jak wyglądał wjazd dwa dni temu? A jak wygląda dzisiaj? Ciekawe, czy chłopaki doprowadzą go do takiego samego stanu, jak był. A tu mamy kwiatki. O, takie o. Widzicie, jakie ładne kwiatuszki? Eleganckie. Tak. Tutaj mamy taki klombik, ostatnio robiliśmy. Pokażę wam ten klombik. O, tu Marcelek z żonką zrobił. O, widzicie? Elegancki też. Ładnie, no. A teraz pokażę wam jeszcze pawie. Dzisiaj zobaczycie pawie. I Yokohamy. I być może... O, zobaczycie też Feniksa. Kogucika. Owiaczki beczą. A, to jest Feniks. No pokaż się, pokaż.
Nie uciekaj. Dobra. Uciekł. To jedziemy do tych pawi. Zobaczycie pawie. Dwuletnie osobniki. A tutaj jest kogucik. Dwa koguciki. Tu jest samiczka. A samiczka pawiczka. Spróbujemy przybliżyć. No, trochę się przybliżyło. To macie kochamy. Kurka i kogucik. A pawie trochę się odsunęły. No, mam nadzieję, że się podsuną trochę. Teraz możecie posłuchać, jak ładnie śpiewa perlika. Samiczka dwa tygodnie temu pawia zniosła trzy jajka, ale na razie nie będzie ich wysiadywać. Czasem takie trąbienie wywołuje okrzyk u pawia, ale dzisiaj widocznie nie jest w nastroju. Także, także do usłyszenia, moi fani. Do kolejnego razu, trzymajcie się.